Straight to the top, all that we got, we're never stopping. Born to survive, chosen to fly, we got it locked in. We about to light that fuel. 3, 2, 1. Here we go! Here we go!
Potwierdziły się przypuszczenia, że Olsztyn to dosyć ofensywna drużyna z ofensywną zagrywką. Wczoraj mieliśmy duże kłopoty w elemencie przyjęcia. Dzisiaj było troszeczkę lepiej, ale też jeszcze było miejsce na lepsze granie w tym elemencie. Wczoraj pierwsze dwa sety bardzo dobrze radziliśmy sobie ofensywnie, pomimo kłopotów w przyjęciu. To było bardzo pozytywne, bo pokazuje nasz potencjał. Jestem zadowolony z tego, jak funkcjonowała zagrywka, pomimo tego, że trochę więcej błędów się pojawiło, ale tu chodziło o coś innego i to, jak rozwiązywaliśmy sporo sytuacji przy niedokładnych przyjęciach, to na pewno jest na plus. To było troszeczkę za mało, żeby wygrać z Olsztynem. Natomiast wniesie to sporo do pracy, którą będziemy wykonywać w następnych tygodniach.